Witam Was serdecznie. Wracamy dzisiaj do naszej tablicy. Chciałam Wam opowiedzieć ciekawą historię Amandy. Był to mały dzik, którą przyniosła w zębach suczka sąsiadów. Pogoniła maciorę z młodymi. Amanda widocznie była na samym końcu, dopadła ją i przyniosła w zębach. Amandzie nic nie dolegało, poza tym, że po prostu została wyrwana ze swojego naturalnego środowiska. Była u nas w lecznicy ponad miesiąc, była dokarmiana z butelki, ponieważ jak do nas trafiła, miała raptem kilka dni. Dostawała mleko, piła z butelki ze smoczka, przebywała w takim kojcu dla dzieci. Potem, kiedy już urosła, trafiła do mojego dobrego znajomego, do sąsiada, który wydzielił jej specjalne pomieszczenie gospodarcze, w którym też Amanda rosła jak na drożdżach, dostawała mnóstwo dobrych łakoci. Kiedy już była na tyle dużym dzikiem, że był problem z trzymaniem ją w pomieszczeniu, znaleźliśmy dla niej taką ekofarmę, gdzie był też inny dzik, była specjalna zagroda i wyjechała tam i żyje sobie do tej pory z tym swoim kolegą, ponieważ są tam dziki dwa. Także ciekawa historia, no wesoło było tutaj, jak biegał taki mały dzik po gabinecie, zresztą co sami możecie zobaczyć.